Akurat... O nie! Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj znowu sobie zagramy w moją, nie moją, nową serię na tym kanale. Fajnie się przejęło pierwszy odcinek. I pewnie teraz myślicie, skąd ja mam takie itemy? Co mam żelazny set, co mam kilof taki? Już wam wyjaśnię. Nagrywałem sobie. Chciałam nagrać. Najpierw wywaliło prąd. Potem się nie nagrało przez to, że wywaliło prąd. No i nagrywanie przez to wywaliło. No i sorry, ale nic się nie działo. Żadnego... Zbyszek! Ty mnie przestraszyłeś. Żadnego nowego moda nie odkryłem i mam plan, żeby dzisiaj pójść na wyprawę. Wtedy już zacząłem ociupineczkę robić dom. Nawet możecie już widzieć, o tutaj. Nie wiem, czy to będzie dobre miejsce. Mam pomysł. Kwiatki. No i może pójdziemy na wyprawę. O właśnie. Pogromca nieumarłych znalazłem i niezniszczalny z portalu. Wam pokażę, tylko trochę się przygotuję, bo może pójdziemy. A ten miecz zaraz wam pokażę, bo od kowala mam. O! Widzicie? Za 20. Przez węgiel handel. O, a ten miał włożyć. Może pójdziemy na małą wyprawę. No i idziemy, mam wszystko. Tak. Uno to stres. Hala Madrid, nieważne. Racing też. Racing najlepszy, ale nieważne. To nie to. Muszę wziąć jeszcze ten, chyba kości. Piesek. Jak spotkam Nie mam kości. Na serio. Weź żelazo. Dobra.
Uno do stres. Dobra, idziemy. Tutaj w tej serii mój montażysta mi dodaje mody i straszne, i ułatwiające. Ja może jak dodał strukturę, to może znajdę ją. A jak nie, to nie.
1 hour later.
Ej, co tam jest? Co? Tam. Ej, wy to... Ej, nie, ja tam idę. Tam jest jakiś domek? To jest wioska kolejna? Nie, wydaje mi się. Mówiłem o strukturze. Mam. Okej. Akurat... O nie! Wiem co to. To jest mocne. Wiem co to. Z takim setem obecnie... No. Wiem co to jest. Ja wiem co to jest. To ja muszę mieć lepsze sety. Tam nie jest w takim. Okej, więc my się widzimy jak dojdę. Albo coś znajdę, albo coś przyjdzie do mnie. O, tu jest ten portal, który zlutowałam, więc już jestem na miejscu. Jest kartę, mogę sobie wyłączyć. I patrzcie, tutaj sobie zlutowałam pięknie. Jest tam, mam te złote itemy. Jeszcze tam, tam albo tam. Był jeszcze jeden portal. Ale to jest nie chce mi się tam iść. Dobra, więc wiemy już jedną strukturę. Tam nie wiem jakie są itemy, ale on jak mnie złapie, to będzie niefajnie. Tyle powiem. Będzie bardzo niefajnie. Nie będzie niefajnie, będzie super niefajnie. To nie chcę w drugim odcinku stracić serca. I też bardzo mi się nie podoba to burczenie w brzuchu. Możecie napisać w komentarzu, o co z tym chodzi, bo ja kompletnie nie wiem. I komuś w brzuchu burczy, bo jest niesympatyczny wtedy. Jeszcze tutaj bym sobie wyrównał teren, ale to nie teraz.
Czy ja coś tu mam przydatnego, fajnego? O! O, po to to zbieram, żeby zrobić teraz tak. Na tym nie mogę, na serio. O! O! No. I będę miał dróżkę, będę się chwalił sąsiadom. A, mam. Mam. Normalnie mam sąsiadów. Będę się chwalił, że mam ten. Weź to, o, tak. I będę się chwalił, że mam... O! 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 O, fajnie. I będę się chwalił sąsiadom. O, że ja mam takie ładne kwiatuski. I co? Oni nie mają. Chyba że mi okradną, to będą mieli. Ale krzyw. Weź to zbierz. Jest nie mogę patrzeć, ale krzyw. Weź tak zrób. O. I będę się chwalił, że ja mam ładne kwiatuski. O. Zasadzone, piękne. No. Oni nie mają. I co? I czym się będą chwalić? Że nie mają kwiatków, a ja mam. O, noc. Nie. Nie lubię nocy. Zbyszek, chroń mnie. Zamknij. Gdzie tu jest wyro? O, tu jest. No i pięknie. Dobra. Ja dzisiaj tego nie dokończę. Odkryliśmy nową strukturkę. Więc ja będę się z wami żegnał i hej!